Saturn, wszystkie znaki zmienne go pewnie czują, ale dobra wiadomość jest taka, że to już jest końcówka. Naprawdę od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku on wam tam pomniejsza, on wam przynosi różne lekcje dorosłości, on wam przynosi lekcje pewnie cierpliwości, wytrwałości, bo z tym się tranzyty Saturna zazwyczaj je. Z czym w ogóle, jeżeli chcecie się na-, nauczyć o tranzytach i o tym, jak to działa, to ja zapraszam do mojego kursu tranzytów. Dobra wiadomość jest taka, że ten Saturn zaraz na początku przyszłego roku, znaczy dla was dobra, dla was znaków zmiennych, czyli Strzelce, Panny, Bliźnięta, Ryby, że on zaraz na początku przyszłego roku wchodzi do Barana i będą znaki kardynalne miały te lekcje wytrwałości, cierpliwości i całej tej reszty, a wy będziecie mieć spokój. Ale ten nów jeszcze, szczególnie jak macie coś, coś, czyli światła, osie planety osobiste w tej końcówce znaków zmiennych, to on jeszcze może tutaj dociskać tę śrubę. I to nie jest po to, żeby wam było smutno, niemiło i przykro, tylko być może jeszcze jakieś lekcje ym, dla was na tej końcówce, przy tym ostatnim przejściu tutaj jeszcze jakieś są.